Moi kochani, ostatnio w czasie jednej z katechez w liceum mieliśmy temat właśnie starsi bracia w wierze, czyli <clears throat> o tradycji żydowskiej, mojżeszowej i między innymi w czasie tej katechezy oglądałem z młodzieżą taki krótki filmik właśnie takiego ortodoksyjnego Żyda, który bardzo ciekawie przedstawiał znaczenie Paschy. I zadziwiająca rzecz, że użył takiego porównania, oczywiście nie mógł użyć słowa, że 24 grudnia obchodzimy Wigilię Bożego Narodzenia, ponieważ by mu to przez gardło nie przeszło. Natomiast powiedział, że dla nich Pascha to jest tak jak dla nas przygotowanie do gwiazdki. Czyli tak ważne jest to doświadczenie. Oni przeżywają to oczywiście coś takiego, że ten szabat, to wszystko, co się dzieje, właśnie to przygotowanie do tego wyjątkowego momentu, przygotowanie tej uczty, to jest coś niesamowitego, to jest coś naprawdę dla nich ważnego, istotnego. I jakby Chrystus, wchodząc w tę rzeczywistość tradycji żydowskiej, bo przecież On w niej wzrastał, w niej się wychował, można tak powiedzieć, po ludzku był przesiąknięty tą tradycją. Czyli według ciała Chrystus nie jest, oprócz tego, że jest człowiekiem w pełni, to jest członkiem narodu żydowskiego w całej obfitości i w całym bogactwie tego określenia. I Chrystus, wchodząc z uczniami w tę rzeczywistość Paschy, też pokazuje bardzo ważną rzecz, że dla nas, jako dla tych, którzy należymy do Nowego Przymierza, można powiedzieć, że jedyną, najważniejszą ucztą ma być ta uczta eucharystyczna. Żadna inna uczta, żadne inne spotkanie, nawet przyjaciół, w jakimś gronie bardzo serdecznym, bardzo rozrywkowym, gdzie jest radośnie, gdzie wydawałoby się po ludzku jest naprawdę sympatycznie, nie może mieć tak wielkiego znaczenia jak właśnie ta jedyna uczta. Przekładając ten język kultury, której Jezus był obecny, w której wzrastał. Dlaczego też o tym mówię? Dlatego, że Jezus mówi tak: bierzcie, to jest ciało moje. Wszyscy synoptycy, czyli cztery redakcje Ewangelii jednej, bo wiemy, że Ewangelia jest jedna, tak można powiedzieć, ale w czterech redakcjach, czyli Marek, Mateusz i oczywiście Łukasz, Mówią, używają takiego greckiego terminu soma. Dlaczego ja tego terminu używam? Nie po to, żeby teraz tu jakiś wam wykład robić z języka biblijnego, ale żeby pokazać, że świat chrześcijański przy pomocy języka, którego użył do tworzenia Ewangelii, do wyrażenia tego wszystkiego, co Chrystus przyniósł na świat, używa dwóch terminów. Sarks i soma. To są dwa terminy. Sarks to jest to martwe ciało, które widzimy w trumnie. To jest sarks, czyli coś, co tak naprawdę musi ulec rozkładowi, co z natury rzeczy jest skazane na ten ogrom rozkładu, śmierci, rozpadu, znikomości. To jest sarks. Natomiast używają też ewangeliści i święty Paweł terminu soma. Po co? Żeby pokazać głębię człowieczeństwa, że człowiek, czyli człowieczeństwo nie wyraża się tylko w tym, co widzimy, co widzą nasze oczy. To Jezus często zarzucał Żydom, faryzeuszom, czy saduceuszom, czy uczonym w piśmie. Oni patrzyli na Niego i nie widzieli, czyli oceniali według tego. No cóż, syn cieśli, Maryję też znamy, coś mówi, niby uzdrawia, ale o co chodzi? Kim on może być? Za kogo on siebie uważa? Czyli nie było w nich tej wewnętrznej łaski, która by ich właściwie im odsłoniła oczy. Jezus mówi, macie oczy, ale nie widzicie. Macie uszy, ale nie słyszycie. A wreszcie macie serca, a nie jesteście w stanie pojąć tego, co widzicie, czego jesteście świadkami. Wszyscy prorocy na to czekali, na moje przyjście, a wy tego nie przyjmujecie. I właśnie ci wszyscy Żydzi, oni według tego, co cielesne, co doczesne. I dlatego Chrystus dzisiaj mówiąc, bierzcie, to jest ciało moje, chce powiedzieć nam co? Że my nie przyjmujemy jakiegoś kawałka nieżyjącego człowieka. Tylko przyjmując Chrystusa z tego ołtarza, przyjmujemy esencję życia. To jest Pan, który umarł i zmartwychwstał. To jest ten, który jest uwielbiony.
Więc jeżeli z wiarą to czynimy, to już teraz wchodzimy w rzeczywistość, która przerasta wszystkie nasze wyobrażenia. Czyli już nie należymy do porządku według ciała tego doczesnego, tego, które się rozpada, ale należymy do Chrystusa. I zrozumiałe są wtedy słowa apostoła Pawła: już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Co to oznacza w praktyce? Chrześcijanin, który się nie jednoczy, nie przyjmuje całego Chrystusa, nie żyje w mocy Ducha Świętego, to jest ciągłe borykanie się z dylematem prawa. Dlatego wielu z nas doświadcza ogromnych porażek w różnych dziedzinach i ciągle się tak gdzieś wahamy, gdzieś nie potrafimy się określić. Właśnie dlatego, że żyjemy według ciała, czyli według tego sarks, według tego, co cielesne. Nam się od razu, mówię, to wszystko sarks to kojarzy z czymś nie wiadomo jak złym, obrzydliwym i paskudnym. Wcale, że nie. To tak nie musi być. Bo jeżeli ty większą radość znajdujesz w spotkaniu tylko i wyłącznie z przyjaciółmi, a jeszcze jak jest jakiś alkohol, dobre towarzystwo, muzyka, i to dla ciebie jest tylko i wyłącznie źródłem radości, a nie znajdujesz radości w spotkaniu tutaj z Chrystusem, to to jest to sarks. Niby nic nie ma złego w tym, że spotykasz się z tymi, którzy są dla ciebie ważni. Pewnie. Ale zobaczcie, jeżeli nie żyję według ducha, to tak naprawdę jedyną tęsknotą mojego człowieczeństwa w pełni ma być Chrystus. Dlatego niektórzy święci żyjący w poprzednich wiekach tak bardzo tęsknili za tą obecnością, że nawet prosili swoich spowiedników, kiedy jeszcze nie było takiego zwyczaju częstego przyjmowania Komunii Świętej, to prosili o pozwolenie, żeby mogli przyjmować ciało Chrystusa, czyli całą Jego osobowość, wszystko to, kim On jest. Czyli jeszcze głębiej idąc, patrząc na Eucharystię, przyjmując ciało Chrystusa, my nie przyjmujemy jakiegoś medykamentu, czyli na zasadzie leku, który się rozejdzie po ciele zostanie częściowo wydalony przez różne fizyczne nasze władze, tylko przyjmujemy to, co jest sensem życia Chrystusa. Przyjmujemy całą wartość, całą siłę tego, co On przyniósł. Moc Ewangelii, moc dobrej nowiny. I dlatego święty Paweł mówi, że jeżeli przyjmujemy niegodnie, to nie oznacza wcale bez grzechu. Tylko jeżeli my wcale nie mamy ochoty na to, żeby żyć według ducha, żeby żyć według kategorii Królestwa Bożego, tylko robimy coś, a bo tak, no tak robiłem zawsze, no to co będę inaczej robił? No właśnie, że nie. My jesteśmy powołani do życia według ducha. Jesteśmy powołani po to, żeby w naszym ciele toczył się bój, żebyśmy się zbyt łatwo nie poddawali, żebyśmy nie szli za jakimiś chwilowymi uczuciami, emocjami, jakimiś pożądaniami, jakimiś chwilowymi upodobaniami, ale jasno mieli wyznaczony cel i ten cel ma jasne imię, to jest Jezus Chrystus. Pełnia zjednoczenia z Nim. Ku temu ma wszystko zmierzać, ku pełni w Chrystusie. Inaczej życie nasze pozostaje jak to jajko, które jest wydmuszką. Skorupa, która zostanie złożona w ziemi i oddana ziemi. Nic więcej. Dlatego prośmy dla nas właśnie o taką wiarę, żebyśmy szli w tym kierunku pełnego zjednoczenia z Chrystusem. W Nim, w tej miłości, którą Duch Święty nieustannie daje, którą chce w nas owocować. Powstańcie,